Odkryte, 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 nie może być, może być, może być, może być, może być. Może czy nie może, jak to jest, Filip? Filip jeździ na motorze, ja nie wierzę. Filip jedzie na rowerze. Ojeju, jeju, ja nie wierzę. Filip jedzie na rowerze? Tak, jedzie Filip na rowerze? Nie wierzę. A to być musi, to być może, Filip jeździ na motorze. Filipek jeździ na motorze, ja nie wierzę. Jak to być może? Filip jeździ na motorze. Filip jeździ po spacerze, tak być może, ja już wierzę, Filip jedzie na spacerze. Jedzie z tatą wielkim autem, szybko wózkiem swym zasuwa. Powolutku jedzie, powolutku w lusterka patrzy, lewo, prawo, lewo. Tak, bo Filipek, tak on jedzie, z drogi śledzie Filip jedzie, tak on powie, tak on powie. Na ulicy krzyczy głośno, z drogi śledzie, bo Filipek jedzie. Tak mój Filipek jedzie, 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 wszyscy muszą się odsuwać. Filipkowi miejsce robić, bo Filip to jest ktoś, pan ktoś. Tak to było, ja nie mogę, tak to było, to się dziecku wczoraj śniło. Dziecko powie tatusiowi, co się dziecku wczoraj śniło. Już zmęczony jestem, aha, ha, ha, ha. Powiem, ja już bym spał, nie?
I palucha w sumie.
Ja bym spał, nie, ja duży jestem, ja nie potrzebuję sypiać. Powiedz tak, ja potrzebuję sypiać, tatuś, ja lubię spać, bo spać, bo nie ma co robić, to lubię spać. Ha, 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 ha. No nie, bo ja... I co? Dobry paluch, dobry paluch. Ja nie mogę, tak być musi, tak być może. Filip jedzie na motorze. Nie. No dobra.
Cięcie.